Jakie produkty można kupić w słoiku? Igor.
Mięso. Kon...
Pierwszy X.
Ogórki.
Za dwadzieścia. Patryk odpowiada.
Grzyby.
Pierwszy X.
Pomidory.
Drugi X.
Musztarda.
Za pięć. Igor Naroda.
Majonez.
Za piętnaście.
Co? Yy, Nutella.
Trzeci X. Igor odpowiada.
Buraczki.
Nie ma. Za dziesięć miód, a za dwadzieścia pięć dżem.
Dżemik. No tak.
Jezus Maria. Debile.
Zwierzęta, które mamy w domu. Igor.
Pies.
Za dwadzieścia pięć.
Kot.
Za dwadzieścia.
Papuga.
Pierwszy X.
Królik.
Drugi X.
Chomik.
Za piętnaście.
Świnka morska.
Za pięć.
Ryby.
Za dziesięć.
Ale ograł.
Zwycięzca.
Tak jest!
Brawo.